Jesteśmy po obejrzeniu spektaklu Lepsze lasy teatru z Berlina, z Niemiec. Jakie wrażenie?
I don't speak Polish. I'm sorry. I speak English.
Ah, okay. <laughs> I will translate. We are after performances. Do you like it?
Yeah, it was really fun.
What was it about for you?
It was about someone finding their home, and that it's not. And I think the message was sort of it's not about who you are, but it's about finding the right people to be your family.
Okay, so thank you very much. Super. Jak masz na imię?
Astrid.
Jak?
Astrid.
Astrid. Ile masz lat?
11.
Podobało ci się?
Tak.
A o czym to był dla ciebie spektakl?
To ja lubiłam, że był baran i potem ten poszli drugą stronę i tak dalej.
Mhm. Mhm. Ale o czym to była historia dla ciebie?
O tego wilka, który był barana, no baran, i był tam z baranami i tam no poszedł do szkoły i tak dalej, i potem okazało się, że jest wilkiem.
Mhm. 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 Okej. Podobało się?
Tak bardzo.
Jak masz na imię?
Sven.
Sven? O czym to była dla ciebie historia?
Dla mnie była historia o wilku, który mieszkał w różnych jakby grupach i on się czuł jako owca, ale potem znalazł, że on jest wilk, ale dalej się czuł jako owca, jako dobrym człowiekiem.
Podobało ci się?
Tak bardzo.
Okej, dziękuję ci bardzo. Ile masz lat, Andrzej?
16.
Powiedz mi, o czym to dla ciebie była historia?
O tym, żeby być kim się jest, w sensie kim się sądzi, że się chce być. O tym, żeby nie patrzeć na to, co inni myślą, tylko że ja chcę, jak mam tak, chcę być tym, kim chcę i to robię.
A twoim zdaniem łatwo czy trudno jest być sobą?
Zależy. Zależy wiele od otoczenia. Jeżeli otoczenie akceptuje mnie takim, jakim jestem, to fajnie, jeżeli nie, to trochę trudno.
A lubisz chodzić do teatru?
Tak.
A na czym ostatnio byłeś?
Ostatnio byłem w Teatrze Żydowskim
Dla dzieci czy dla dorosłych na spektaklu?
To było akurat dla dzieci. To chyba był o kozie, karpiu i trąbce, która gasiła pożary.
O kozie. Dokładnie tak.
Tak.
Na podstawie opowiadań Singera.
Tak.
I jakie wrażenia? Podobało ci się?
Tak, podobało mi się, bo zazwyczaj chodzę do Teatru Żydowskiego na spektakle typu Dla mnie bomba, albo pół żartem, pół serio też. Tak, w sensie byłem na tych spektaklach, więc ten spektakl się bardzo różnił.
A jeśli chodzi o ten spektakl, czy podobał ci się?
Tak, podobał mi się.
A co ci się w nim podobało?
Tak, że był taki inny, w sensie, że nie było takich dekoracji, Taki, że wszystko jest tak jakby, tak dosłownie, tylko że takie bardziej jakby plastyczne.
Dosłowne.
To mi się w tym bardzo podobało.
Rozumiem. Rozumiem, że lubisz chodzić do teatru.
Tak, lubię.
Planujesz jeszcze zobaczyć inne spektakle na festiwalu i w czasie trwania kongresu?
Chciałbym pójść w czwartek dla ten benefis dla pani Haliny.
Okej. Czyli do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.